Zatrzymaj się na chwilę. Wyobraź sobie, że masz szesnaście lat. Nie masz jeszcze pracy, nie masz doświadczenia zawodowego, ale masz coś, czego większość dorosłych już dawno straciła. Czas. Czas, który możesz wykorzystać mądrze, aby zacząć budować swoją niezależność finansową. Nie mówię o magicznych sposobach, które pozwolą ci zarobić tysiące w tydzień. Nie mówię też o ryzykownych inwestycjach, w które wkracza wielu młodych i szybko traci pieniądze. Mówię o realnych, sprawdzonych sposobach, które działają i które pozwalają młodym ludziom zacząć zarabiać online. Jeśli zostaniesz ze mną przez najbliższe parę minut, dowiesz się krok po kroku, jak możesz zamienić swój czas i swoje umiejętności w prawdziwe pieniądze, niezależnie od tego, ile masz lat i ile masz pieniędzy na start. W tym filmie pokażę Ci, jak myśleć o pieniądzach i zarabianiu w młodym wieku, jakie realne sposoby zarabiania online działają teraz, jak zacząć już dziś, krok po kroku, nawet jeśli masz tylko laptop lub telefon, jak unikać pułapek i oszustw, które niszczą większość początkujących. Ten film nie jest dla tych, którzy chcą cudów, jest dla tych, którzy chcą działać, uczyć się i włożyć trochę pracy, żeby zobaczyć pierwsze rezultaty. Zanim przejdziemy do konkretnych sposobów, musisz zrozumieć coś bardzo ważnego. Zarabianie w młodym wieku nie zależy od twojego wieku. Pieniądze płaci się za wartość, nie za liczby lat. Ludzie płacą, jeśli rozwiązujesz problem, oszczędzasz im czas, ułatwiasz życie albo dostarczasz coś, czego potrzebują. Dlatego pierwszym krokiem nie jest szukanie sposobu na szybki zarobek, tylko znalezienie wartości, którą możesz dać innym. Twoim największym atutem w młodym wieku jest czas, elastyczność i kreatywność. Możesz eksperymentować, próbować różnych rzeczy, uczyć się i rozwijać bez presji, którą mają dorośli. Największy błąd młodych ludzi. Chcą od razu zarabiać dużo pieniędzy. Prawda jest taka, że prawdziwe pieniądze przychodzą do tych, którzy najpierw uczą się, tworzą wartość i konsekwentnie rozwijają swoje umiejętności. Oto pięć sposobów na zarabianie online. Freelancing, czyli sprzedawanie umiejętności. Freelancing to najprostszy i najbardziej dostępny sposób, żeby zacząć zarabiać online. To po prostu robienie drobnych zleceń przez internet za pieniądze. Możesz pisać teksty, tworzyć grafiki, montować wideo, tłumaczyć, poprawiać błędy, nagrywać głosy, robić miniaturki, a nawet pomagać w mediach społecznościowych. Platformy takie jak Fiverr, Upwork, Useme czy Freelancer pozwalają Ci znaleźć klientów z całego świata. Na początku nie zarobisz tysiąca złotych w tydzień, ale zrobisz pierwsze pięćdziesiąt złotych, potem sto, potem trzysta i nagle okaże się, że wiesz więcej o pracy niż dziewięćdziesiąt procent rówieśników. Klucz. Rób rzeczy dobrze, nawet jeśli są małe. Jakość buduje reputację. Reputacja przyciąga klientów. Oto pięć sposobów na zarabianie online. Freelancing, czyli sprzedawanie umiejętności.
Freelancing to najprostszy i najbardziej dostępny sposób, żeby zacząć zarabiać online. To po prostu robienie drobnych zleceń przez internet za pieniądze. Możesz pisać teksty, tworzyć grafiki, montować wideo, tłumaczyć, poprawiać błędy, nagrywać głosy, robić miniaturki, a nawet pomagać w mediach społecznościowych. Platformy takie jak Fiverr, Upwork, Useme czy Freelancer pozwalają Ci znaleźć klientów z całego świata. Na początku nie zarobisz tysiąca złotych w tydzień, ale zrobisz pierwsze pięćdziesiąt złotych, potem sto, potem trzysta i nagle okaże się, że wiesz więcej o pracy niż dziewięćdziesiąt procent rówieśników. Klucz. Rób rzeczy dobrze, nawet jeśli są małe. Jakość buduje reputację. Reputacja przyciąga klientów. Tworzenie treści. YouTube, TikTok, Instagram. W tym roku uwaga to waluta. Jeśli potrafisz przyciągnąć uwagę ludzi, możesz zarabiać. Nie musisz mieć setek tysięcy obserwujących. Wystarczy mała, zaangażowana społeczność wokół tematu, który cię interesuje. Gry, motywacja, lifestyle, finanse, cokolwiek. Jak zarabiać? Przez reklamy, współpracę, linki afiliacyjne, sprzedaż własnych produktów albo po prostu promując swoje usługi. Największy błąd młodych twórców? Chcą od razu zarabiać, zamiast najpierw dawać wartość. Zrób dziesięć filmów, które naprawdę pomagają ludziom, a potem pomyśl o pieniądzach. One przyjdą same, kiedy widzowie zaczną ci ufać. Afiliacja i marketing poleceniowy. Afiliacja to proste. Polecasz coś, co naprawdę uważasz za dobre i dostajesz procent od sprzedaży. To może być kurs online, aplikacja, książka, sprzęt, cokolwiek. Wiele firm daje linki partnerskie, na przykład Allegro, Amazon, Booking, a także polskie platformy edukacyjne. Ale tu jest sekret. Nie polecaj wszystkiego. Jeśli będziesz szczery i polecisz tylko to, co naprawdę ma wartość, ludzie będą ci ufać. A zaufanie w sieci jest warte więcej niż pieniądze. Mikroprace i aplikacje. Są też prostsze sposoby, jeśli dopiero zaczynasz. Mikroprace i aplikacje. Strony takie jak Remotasks, Clickworker, Swagbucks, Honeygain płacą za drobne zadania. Testowanie stron, oglądanie reklam, wypełnianie ankiet, dzielenie się internetem. To nie są duże pieniądze, ale to świetny start, żeby nauczyć się, jak działa zarabianie online. Potraktuj to jak trening przed czymś większym. Tworzenie własnych produktów cyfrowych to już poziom wyżej, ale też najciekawszy. Możesz stworzyć coś raz, a potem zarabiać na tym wiele razy. Przykłady? E-book, prosty kurs online, szablony do Notion, grafiki, preset do zdjęć, muzyka do filmów. W sieci możesz sprzedać praktycznie wszystko, wystarczy, że pomoże to komuś lub ułatwi życie. Platformy takie jak Gumroad, Ko-fi, Etsy pozwalają to zrobić legalnie, szybko i bez firmy. To sposób, który daje niezależność. Uczysz się tworzyć coś, co ma wartość i zostaje z tobą na lata.
Teraz bardzo ważne, w internecie jest mnóstwo magicznych sposobów na szybkie pieniądze. Boty do inwestowania, tajemnicze kursy, zrób milion w tydzień, strony obiecujące setki złotych za kliknięcie. Jeśli coś wygląda zbyt dobrze, żeby było prawdziwe, to nie jest prawdziwe. Prawdziwe pieniądze w sieci zarabia się na czasie, konsekwencji i wartości, nie na trikach. Nie szukaj drogi na skróty, szukaj drogi, która ma sens. Więc co możesz zrobić już dzisiaj? Wybierz jedną z tych dróg. Freelancing, tworzenie treści, afiliacja, mikroprace, produkty cyfrowe. Zrób pierwszy krok. Konto, profil, pierwsze zlecenie, pierwszy film, pierwszy projekt. Nie patrz na wyniki przez pierwszy miesiąc. Patrz na rozwój. W ciągu trzydziestu dni nauczysz się więcej o pieniądzach niż przez trzy lata szkoły. I to będzie twoja największa przewaga. Każdy, kto dziś zarabia w internecie, kiedyś zaczynał od zera. Różnica między tymi, którzy coś osiągnęli, a tymi, którzy tylko marzą, jest prosta. Ci pierwsi po prostu zaczęli. Nie czekaj na idealny moment, bo idealny moment to ten, w którym właśnie oglądasz ten film. Zrób pierwszy krok, bo od jednego kroku zaczyna się każda zmiana. Subskrybuj po więcej.